Yo, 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 siemaneczko wszystkim, słuchajcie, e, dzisiaj sobie robię jeszcze trening u mnie w Lion Gymie, e, worek, e, tarcze, e, jakieś, e, zrobimy sobie cardio, natomiast e, w tym tygodniu otwierają kluby w Londynie, także jestem szczęśliwy, wracam, słuchajcie, na matę, e, poprawiać swoje zapasy, grappling, e, Muay Thai, K jeden, e, także cieszę się z tego. E, Nigdy nic nie wiadomo, kto zadzwoni e, z jakąś propozycją, także zawsze trzeba być e, przygotowanym, pomimo tego, e, że to nie jest e, jakby okres taki typowo e, przygotowań do walki, to i tak trenuję, robię, co mogę, także e, słuchajcie, śledźcie, śledźcie kanał, obserwujcie, subskrybujcie, e, łapki w górę, a jeżeli nie, to nie, e, to wszystko zależy od Was. Ja, słuchajcie, robię swoje, nie poddaję się, wracam w tym tygodniu na matę, koniec lockdownu, także cieszę się bardzo i y, zapierniczamy ostro. Na razie, strzałeczka, trzymajcie się, elo!